I to stricte do Karola już mówię, obudź się, dawaj, pogadaj, nie wierzę w to, że jesteś taki, wierzę w to, że jesteś taki, jak byłeś, jak byliśmy razem nad basenem i tak dalej, nie?
Mhm. Mm.
Nie pamiętam takiego konkretnego momentu, takiego rozbicia się, no ale w końcu taki pamiętam przyszedł i no i jest do teraz, no.
A jesteś w stanie rozbić jakąś jedną plotkę z tamtego czasu, w którą ludzie nadal wierzą, a ty wiesz, że to jest nieprawda?
No tak.
A macie jaką plotkę?
Nie, nie ma. Właśnie, ja może ja wierzę, że to jest prawda, ja chcę, wiesz.
<laughs> No kurczę. No na pewno rozbijam plotkę o tym, że rozbiliśmy się, bo mieliśmy brudno pod schodami. <laughs> To nie chodziło o to. O, na pewno plotką, nie, bo było takie coś, że o, nachapali się tutaj hype'u wszystkiego, a teraz odeszli jak wiesz, odeszli od Karola.
Mhm.
No na pewno nie było tak, nie? My naprawdę mieliśmy dużo rozmów i pomysłów na rozwój tego, tak żeby to naprawdę wszystko szło w super stronę. To akurat mi też denerwowało, że ludzie tak, o tutaj że my Karolowi coś zabraliśmy i sobie poszliśmy. Po pierwsze, no to mam wrażenie, że wszyscy daliśmy, on nam, my jemu, jakby wszyscy, całej ekipy dawaliśmy i budowaliśmy ją, a po drugie, no nie było tak, że stwierdziliśmy, dobra, no to już mamy tyle, to spierdalamy. No kompletnie to nie wyszło od tego, nie?
No tak. Mhm.
Właśnie w drugą stronę, no moglibyśmy tam dalej siedzieć i dalej rosnąć i tak dalej, ale to nie o to nam chodziło.
No tak, no można powiedzieć, że ceniliście sobie relacje i szczerość w tym po prostu.
Mhm.
No a jakbyś określił kontakt wasz tej ekipy, która odeszła, odłączyła się po tym incydencie?
Tak uważam. Mam wrażenie, że mamy dobry kontakt ze sobą. Tak jak mówię, nie widujemy się za często, no ale też jesteśmy coraz starsi, dorośli, każdy otwiera swoje firmy, wchodzi na Mount Everest, kurczę, ma swoje restauracje, ma swoje podcasty i wszystko, więc no ja szczerze mówiąc mam mało takich casualowych też wyjść, że hej, może ci gdzieś wyjdziemy.
Mhm. No tak. <chuckles> Mhm.
Znaczy wszystko już jest zaplanowane, te ma urodziny, tutaj mam imieniny, imieniny to nie, jeszcze taki stary nie jestem. <laughs> Tutaj jest jakieś wesele, tutaj jest jakiś wyjazd, więc rzadko się widujemy tak, żeby się po prostu spotkać, za co no źle mi z tym, nawet napisałem ostatnio na grupie, mówię, hej, dawać do mnie, zrobimy sobie grilla i pogadamy, ale no uważam, że co by się nie działo, nie zmieniło się jedno, dzwonię o 3:00 w nocy do, nie wiem, Trąby i on przyjedzie i mi pomoże.
Mm.
Dzwonię do Marty, przyjedzie.
Mm.
Mini Mike dzwoni do, nie wiem, Marty, przyjedzie. Każdy przyjedzie do siebie i sobie pomoże, nie? I uważam, że to jest najważniejsze, że na samym końcu ktoś z nas inaczej, może na pogrzebie to nie, na weselu kogokolwiek z nas będą wszyscy i to chyba jest najbardziej cenne w tym wszystkim, nie?
Mhm. Czyli po prostu zbudowaliście sobie wewnętrzną taką relację, która przetrwa już praktycznie wszystko.
Ona była zbudowana już w ekipie i mam wrażenie, że ta relacja była prawie ze wszystkimi i właśnie ten moment, w którym się <laughs> ja na przykład dowiedziałem, że to nie jest taka relacja, to był ciężki.
Mhm.